Hej, cześć, tutaj Noemi i witam Cię w moich ulubieńcach kwietnia. Nigdy nie sądziłam, że taka seria powstanie w sumie na kanale, ale czemu by tutaj nie wdrożyć czegoś nowego, nie spróbować czegoś nowego, żeby nam tutaj po prostu nie było nudno. Także nie przedłużając, zaczynam od pokazywania moich ulubionych produktów w zeszłym miesiącu. W zasadzie nie ma tutaj bardzo dużo rzeczy, które pokażę, ale zacznę na początku od perfum Bvlgari Omnia Crystallize i to są właśnie te w tym srebrnym opakowaniu. Od razu z góry powiem, że ja nie jestem jakąś wielką znawczynią perfum i też nie obkupuję się nie wiadomo jak w, jak w perfumy. Nutami zapachowymi jest tutaj bambus, japońska gruszka nashi, kwiat lotosu i drewno balsa, czyli to są w sumie takie nuty kwiatowo-drzewne. I mi te perfumy, powiem szczerze, bardzo przypadły do gustu. Niektórzy mówią, że są za, trochę za ostre, mm, takie jakby lekko zimne, ekstrawaganckie. Ale ja ten zapach bardzo polubiłam i myślę, że nazwa kryształu, jeśli chodzi o te perfumy, jest bardzo trafna, ponieważ on się właśnie z takim kryształem ten zapach kojarzy. Tutaj ewidentnie wyczuwalny jest właśnie ten zapach lotosu, taki zapach elegancji. Oczywiście to nie są perfumy, których używałabym na co dzień, więc jeżeli już zaczęliśmy od kosmetyków, to może skończmy te kosmetyki i kolejną rzeczą z tej dziedziny będzie pomadka od Jeffree Star, czyli to jest od, akurat w odcieniu Masochist. Ja ją dostałam od mojego chłopaka, przywiózł mi ją z Anglii i ona jest w takim słodkim, różowym odcieniu. Jeżeli chodzi o produkty Jeffree Star, to muszę powiedzieć, że on genialne ma te matowe pomadki, ponieważ są przede wszystkim bardzo produktywne i bardzo napigmentowane. On zawsze w swoich produktach przykłada do tego największą wagę, żeby właśnie te produkty były mocno kolorystyczne, mocno napigmentowane i to zdecydowanie mu wychodzi. I prawda jest taka, że jak Jeffreyem upaprasz sobie usta i próbujesz to zetrzeć, to tą szminkę będziesz miała na całej powierzchni swojej twarzy. Trzeba naprawdę się nią potrafić bardzo dobrze, dokładnie wymalować, ponieważ jak się wyjedzie gdzieś za kąciki, to trudno jest ją zmyć, ponieważ jak ubrudzisz sobie palca i wyjedziesz, będziesz po będziesz poprawiać kontury swoich ust, wyjedziesz lekko palcem za nie i automatycznie wszystko jest brudne, łącznie z twoimi rękami, także pigment jest po prostu mega. Jeśli chodzi o kosmetyki, ja nie będę się już malowała na tym filmiku, ale gdzieś tutaj wstawię jeszcze zdjęcia z tym. I tutaj kolejna matowa pomadka moja ulubiona, to jest akurat z N Y X-a i ona jest o nazwie Seduction, czyli ta y, numer siedemnaście. Y, powiem szczerze, są kosmetyki z N Y X-a, których nie polecę i są odcienia pomadek, których nie polecę, bo naprawdę brzydko wyglądają na ustach, ale jeśli mam być szczera, to ta zdecydowanie jest ładna. Może ma trochę inną konsystencję niż Jeffree Star, trochę bardziej zasycha na ustach i widać te takie przegródki, których myślę, że nie do końca lubimy, bo te usta wyglądają trochę jak zeschnięte. Jeśli chodzi o te pomadki, to jasne kolory często wyglądają dosyć tak sztucznie, landrynowato.
Brązy zaś i fiolety często nie pasują wielu dziewczynom, ponieważ one wpadają w takie chłodne tony i automatycznie twarz wygląda bardzo niezdrowo. Jeżeli mam określić kolor, to jest to właśnie taki ceglasto-czerwono-brązowy odcień, który fajnie odżywia tą skórę, a nie sprawia, że stają się właśnie tacy niezdrowi. Teraz już trochę odchodzimy od kosmetyków i weźmy się trochę za zdrową żywność. Często zadawano mi pytania, jakie są moje inspiracje na YouTubie, jakimi ludźmi się inspiruję, czy oglądam jakichś YouTuberów. I tutaj przychodzę z takim cackiem jak spirulina, którą w sumie wzięłam od takiej youtuberki, która jest modelką w Japonii i w Chinach. Nazywa się Taylor i jest po prostu prześliczna. Zawsze mnie interesowało, jak ona pielęgnuje swoją skórę. I, i dopóki nie doszłam do wniosku, że po prostu jest bardzo bogata i ma pieniądze na te zabiegi, to na początku śledziłam po prostu, jaką ona wyko- wykonuje pielęgnację swojej cery, jakie suplementy ona bierze. I mimo że ze kondycją mojej cery prawdopodobnie nigdy jej nie dogonię, to jednak zaczęłam właśnie przyjmować spirulinę, ponieważ bardzo dużo o niej czytałam i wiem, jakim genialnym po prostu składem witamin i minerałów dla naszego ciała jest. Także jeżeli chcesz dbać o swoją skórę, włosy i paznokcie, to ten suplement naturalny Ci polecam. To są ym, po prostu glony. Pokażę, jak to wygląda. To jest w takich zielonych tableteczkach. Można też oczywiście znaleźć wersję w proszku i w jakichś innych wersjach. Ponieważ ja uwielbiam czytać, kolejną rzeczą, którą polecę, jest oczywiście książka. Jest to książka o nazwie Potęga Podświadomości Josepha Murphy. Ona jest w bardzo takiej dziwnej, podejrzanej czerwonej okładce. Dostałam ją kiedyś od koleżanki, nie pamiętam w jakich okolicznościach, nie pamiętam dlaczego mi ją w ogóle dała, ale to jest właśnie taka ciekawa książka o podświadomości. Jeżeli ktoś chce wiedzieć, co taka podświadomość może zdziałać na zasadzie afirmacji, na zasadzie takiego dokształcania się, to serdecznie polecam. Także jak najbardziej ten tytuł wydaje się taki bardzo nurtujący i ciekawy. I tutaj właśnie fajnie jest pokazana ta podświadomość, używanie, wpływanie na tą swoją podświadomość w różnych aspektach swojego życia. Trochę jest ta książka powiązana z religią, w czym, że nie chodzi tutaj o jakąś religię katolicką, tylko ja sobie to tłumaczę na zasadach po prostu afirmacji, takiego uwierzenia w siebie. I tutaj mnóstwo osób mnie pytało, bo wiadomo, że ja jestem fanką Marilyna Mansona. I tutaj oczywiście tak, czytałam jego książkę W trudnej drodze do piekła. Jak najbardziej ją polecam. Jeżeli ktoś jest fanem, to jak najbardziej polecam mu tą książkę, ponieważ może się wiele nauczyć o tej osobie, o tym, jaka kontrowersyjna jest, jakie miała dziwne y, dzieciństwo. Także książkę Marilyna jak najbardziej polecam. Y, Niestety nie mam jej tutaj do pokazania, bo dużo książek pożyczam, oddaję, y, czytam na e-bookach i nie jestem w stanie czasami te, tego pokazać, ale tutaj w rogu pokażę, jak ta książka wygląda. Jeżeli tylko chcesz, to bierz się do czytania. Kolejną rzeczą z takiej trochę sekcji modowej są okularki. I co prawda okulary kupiłam już wcześniej, ale ich nie nosiłam i stały się one moim ulubieńcem dopiero teraz, ponieważ teraz dopiero najbardziej ich potrzebuję. Kupiłam je w sklepie Claire's, mam nadzieję, że to tak się wymawia.
Nie wiem w sumie, do jakiego kraju należy ta firma i w jaki sposób mam to wymawiać, ale chyba większość z nas kojarzy ten sklepik z tymi takimi różnymi kolorowymi dzidzibołami. Dałam chyba za nie około pięćdziesiąt złotych i prezentują się one tak. One są takie różowo-fioletowo złote z takimi fajnymi obramówkami i mają takie fajne e, złote ramki z kwiatowym takim wzorem. To są takie cienkie. Ja jestem fanką osobiście właśnie um, okrągłych okularów. Tutaj myślę, że fajnie będzie widać kolorek. I teraz kolejna rzecz z takich rzeczy modowych. Ostatnio często wychodzę gdzieś na miasto załatwić po prostu jakieś rzeczy. No i potrzebuję oczywiście jakiegoś plecaka. Ja nie jestem jakąś mega fanką torebek, bo musiałabym się długo do nich przyzwyczajać, ponieważ nigdy nie lubiłam zwyczajnych takich eleganckich torebek, zawsze się z tym źle czułam. No i oczywiście jestem fanką takich różnych gotyckich wzorów. I plecaczek już był w którymś odcinku, ja go pokazywałam kiedyś, ale on mi się wtedy też nie przydawał, ponieważ ja chodziłam do pracy i musiałam ze sobą brać większą torbę. To jest malutki plecaczek. Nie wiem, czy go tutaj będzie dobrze widać w tym świetle. On ma takie skrzydła nietoperza i jest dookoła obszywany koronką. Jest fajny, wydaje mi się, taki malutki po prostu. Tak, i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Napisz mi koniecznie w komentarzu, czy taka seria Ci się podoba i chcesz zobaczyć jeszcze ulubieńców maja i kolejnych miesięcy. Zasubskrybuj, jeżeli tu jesteś pierwszy raz, jeżeli nie, to nie zapomnij o dzwoneczku i nie zapomnij tym razem wbić na mojego Instagrama, Facebooka, bo tam często bardzo dodaję zdjęcia i na pewno nie chcesz ich przeoczyć, pamiętaj o tym. Dziękuję Ci bardzo za oglądanie i spędzenie ze mną dzisiaj miłego czasu i trzymaj się do następnego odcinka, który pojawi się już jutro albo pojutrze. Na razie, pa!